Siemaneczko, kochani, witam was na moim kanale, jestem Wiktoria. No a dzisiaj odcinek z Doorsów. Mam nadzieję, że taki film wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawicie łapki w górę, subki. Na co my lecimy? W ogóle jest takie zimno, jest jesień. Ja mam wrażenie, że jest jesień, nawet może już jest jesień. Po prostu tak wygląda, ja siedzę w bluzie normalnie, w długich spodniach, no tragedia, chciałabym lato. Hmm. Dobra, sprawdźmy sobie szufladki. O, bateria, tylko że ja nie mam y, lampki. A kto pamiętał tego buga? Ja nawet nie wiem, czy, on, czy go się jeszcze da zrobić. Tak. Się? Nie da się? Nie, e, ja zawsze jak gram w Doorsy sobie... Czekajcie. Zawsze gdy z wami grałam w Doorsy, to zawsze tego buga robiłam. Teraz nawet się wejść tu nie da. O tu. Chyba to naprawili, nie wiem, no. Dawno Doorsów nie było, dlaczego? Nie wiem. Czy byście chcieli w ogóle z Szymonem Doorsy, bo ten zegar tak dziwnie tyka i to tak wszystko mi... W ogóle... Okej. W ogóle jest y, druga część Doorsów, tylko że ja nigdy Doorsów y, nie przeszłam i po prostu, no... Co? Co to jest tu?
Oh my God! What is that?
Po prostu nigdy Doorsów też nie przeszłam i... No i nie mam okazji zagrać, dlatego teraz gram.
Yeah, boy.
No. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie dużo figury. Ale wielki ryba jest. Nie no, to jest rekin. Jaka ryba? O, zapalniczka bym już ominęła, fajnie. Ale to jest taki najsłabszy. Teraz zapalniczka. W dwójce to, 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 co to jest? Oglądałam trochę spoilery w drugiej części, no ale niestety nie mogę w to zagrać, ponieważ y, nie przeszłam Doorsów. Dlatego teraz przychodzę, może się uda. Ej, myślałam, że leci Rush. Jak chcecie z Szymonem część, to zostawiajcie łapki w górę w komentarzu.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Żebym wiedziała, czy chcecie. A w ogóle my się też zbliżamy do... Ty, Halloween. Do Halloweenu. <laughs> Zbliżamy się do sześciu tysięcy i po prostu chciałabym wbić sześć tysięcy i wtedy nagram dla was mega specjal.
Na dziesięć tysięcy to jest bardzo gruby specjal. Ogólnie zapomniałam nawet o tym. I chciałabym bardzo go, nie, nie mogę wam zdradzić, ale jest to grube. Mówiłam już na live, plasterek, ale ja mam wszystko. Ej, myślałam, że raszer. Jest to grube, bo no, kosztowne, a
Nice. There's
y, po prostu ja bym bardzo to, ja to chciałam, to było takie jedno z moje, jakby z moich marzeń. I po prostu no, to by mi się bardzo przydało, a też by było fajne dla was. Okej, lugnęło. Ale szybko. To jest ten pokój, gdzie jest chyba krzyż, tak mi się wydaje. Krucyfiks, przepraszam. O, coś mnie swędzi. Ale to chyba były łóżka dwa koło siebie, więc... Ale... No znowu. Nie chcę grać w te doorsy. Sama. Aha, super, skończyłem się zapalniczki. Nieźle. Git. Hmm. A jak tam... Ojeju, jak się przestraszyłam, zawsze się tego przestraszam. A jak tam w ogóle wam mijają, jak mija wam rok szkolny?
Nice. There's
Ach, ciężko mi. Mam na bardzo wczesne godziny. No dobra. Nie spodziewałam się tego pokoju. Dwadzieścia. Tu będzie. No, jest. Do kominka spalę. Nie da się. Nie wiem, nie wiem jak się da. Zapalniczką może? Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Chcę wyjść z tych doorsów. Zawał dostanę. Zawał dostanę. Mój pies jeszcze zaczął szczekać. No, wiecie jaki to jest stres dla mnie?
No słuchajcie. Zasłaniam oczy. Akurat psykacza słyszałam, ale zasłoniłam sobie oczy, bo myślałam, że nie w te drzwi wejdę. O, dwadzieścia dwa, a tu jest dwadzieścia dwa. Mogłoby być też. O, pokój najlepszy, czyli obrazy w ogóle są nowe. Patrzcie, ten jest nowy. Ten też jest nowy. Są dwa nowe obrazy. dwadzieścia cztery pokój. Zegar tyka. dwadzieścia pięć. Mrugnęło. Proszę mi tu nie pukać. Psy. Ej, nie widziałam, że mrugnęło. Ej, ja naprawdę nie widziałam, że mrugnęło. Zginęłam. Ja sobie zasłoniłam oczy, bo ja nie lubię, jak jest ciemny pokój. Dobra, tu już mi nic nie grozi, bo są oczy. Mm. Szukam, mm, klu-, znaczy nie klucze, tylko o, oczy. Co to są za oczy? Widzieliście te oczy?
Tego doszło, nie wiem.
Dzisiaj raczej Doorsów nie przejdziemy, ponieważ mam mało H P. trzydzieści trzy i lecimy z No, zdecydowanie sobie krótką, bo nie wiem, czy A! C, C, C. C jak cynamon. Otwieraj. Cynamon. Cynamon roll. No dobra. Jakbyś w ogóle wyobraźcie sobie, że ja musiałam tutaj przejść. Nie wierzę. Nie. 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 Dlaczego? Jakim cudem? Aż zaczęło kropić. Nie. Ale za to jest teraz taka piękna animacja. Doszłam do trzydziestych dziewiątych drzwi. Ale wstyd. A ja przeszłam kiedyś do y, setnych, tylko po prostu no stała się jedna rzecz i po prostu jakby nie zaliczyło mi tego. No. Lipa straszna. Okej, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się taki odcinek podobał, zostawiajcie łapki w górę, subki, a ja się z wami żegnam. Buziaki, pa, pa, lecimy po siedem tysięcy. Pa, pozdrawiam was wszystkich serdecznie.